No i znowu szyba od środka, słuchajcie, zaparowana. Masakra jakaś. Dzisiaj Toyota. Ale jaka Toyota? Zaraz zobaczycie. Odpalimy. Podjedziemy w inne miejsce. Pyk. I wam pokażę, z jakim sprzętem dzisiaj mamy do czynienia. Jestem w Radomiu. Łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko. Wpłaty bez prowizji. Minimalna wpłata złotóweczka. He, jak ja lubię takie samochody, słuchajcie. Zaraz zobaczycie, z czym mamy do czynienia. Pancernik. Pancernik, słuchajcie, terenowy. Dobra, wycofam sobie tutaj, stanę tak troszeczkę w cieniu, żeby nam słońce tutaj nie przeszkadzało. Teraz będzie chyba dobrze. Jak widzieliście, odpaliła nas strzała. Sztywny most. Tu się go załącza i nie ma litości. Żadnych haldeksów, wynalazków, pierdół. Może tutaj włączymy na szybę, żeby ta szyba troszeczkę odparowała. Awaryjne działają. Szyba działa. O, mokre. Szyba działa. Tylne szyby uchylne. Mamy szyberdaszek. Działa. Stara Toyota. To musi, słuchajcie, wszystko tutaj działać. <laughs> Jak ja lubię takie samochody. Dobra, zapalniczkę zobaczmy, czy działa. Ręczny działa. Lustereczka jeszcze mamy elektryczne. Działa. Niech sobie tutaj troszeczkę powieje. A ja wysiądę i wam pokażę, z czym mamy do czynienia.
No to co? Wysiadamy. Powiem Wam, fotele zaskakująco wygodne. Proszę bardzo. Ktoś z Was pisał w komentarzach: Nygus, pokaż tą czerwoną rawkę. Słuchajcie, jak na ten rocznik samochodu, stan praktycznie idealny. Oponka, typowy traktor, tarcze, minimalny rancik, opona Goodyear. Śladów korozji nigdzie nie zauważyłem na tym samochodzie. Tak jak Wam wspominałem, tylne szybki są uchylne. To jest auto, które praktycznie wszędzie, słuchajcie, wjedzie. No bagażnik tutaj nie jest <laughs> zapojemny, jakieś pokrowce, ktoś tutaj miał takie miśki. No można fotele sobie złożyć, żeby ten bagażnik powiększyć. Tutaj mamy głośniki. Tak wygląda tapicerka w środku. Są tu miejsca nawet na kubeczki dla pasażerów. No bagażnik naprawdę skromny. W 4 osoby gdzieś dalszy wyjazd może być problematyczny. Zobaczcie ten pokrowiec z niedźwiedziem. <laughs> No powiem Wam, sprzęcior ciekawy, ale cena też jest za niego odpowiednia. Nie będę się tutaj kładł. Może w ten sposób coś zobaczycie. Tutaj jest jedynie taka niewielka zapraweczka na lusterku. Ale poza tym, no słuchajcie, stan naprawdę idealny. Lampy nie są wyblaknięte, nie są przyparowane. Silniczek chodzi jak pszczółka. Może zajrzyjmy pod maskę. Tutaj jest wstawka materiałowa, reszta już tutaj takie ala jakby cerata, troszeczkę się ugina. Reszta plastik, fantastic. Kierownica nie jest obszywana, ale taka gumowata, miękka, fajnie się ją trzyma. To co, pod maseczkę zajrzyjmy.
Wnętrze, jak widzicie, nie jest zniszczone. Klimatyzacja? No, tutaj nie ma klimy niestety. Wersja partyzancka. <laughs> Ale taka, słuchajcie, właśnie ma być ta Toyota. Czy ja maskę otwarłem, czy nie? Bo się zagalopowałem. O! Coś się tutaj chyba nie otwiera, tak mi się wydaje. Albo ja nie potrafię. No nie otwiera się. Sami widzieliście, chyba coś tu cięgno. Nawet nie odskoczyła mi. A chciałem wam koniecznie pod maską pokazać i sam byłem też ciekaw. No tu jest otwieranie maski. No nie otworzę niestety. Troszeczkę szkoda. Silniczek, jak słyszycie, chodzi jak pszczółka. Wszystko tutaj śmiga. No, ma prawo mieć jakąś niewielką wadę. Słuchajcie, auto ma swoje lata, no niestety bagażnika nie otworzymy. Deska, wszystko tu jest, słuchajcie, twarde. Są jakieś książki serwisowe. Przebieg 216 tysięcy kilometrów. Cena. Rok 99, 2 litry benzyna, 129 koni, 4x4, 25 900. Ładny samochód, leciwy samochód, klasyk, praktycznie uznawany za pancerny. No szkoda, że maski nie otworzymy. Tu mi nic nie przeszkadza. Jest podłokietnik, chyba domontowany albo oryginalny taki, nie wiem. Tylna kanapa. No i kierownicę można regulować, znając żółtków, tylko góra, dół.
No oczywiście, inaczej być nie może, ale można sobie na tej rączce tutaj oprzeć rękę i w ten sposób prowadzić. No co, odstawiam tego sprzęta. Ciekawy samochód, powiem wam. Fajnie tutaj się siedzi, widoczność dobra do tyłu, słupki wąziutkie. No, klasyka. Taka, słuchajcie, klasyka. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej Toyocie. Ja wiem, cena przeraża, ale stan samochodu, no trzeba by maskę otworzyć. Ale auto pali na strzała, nic tu nie trzeba wciskać, sprzęgła, hamulca, skrzynia piąteczka. Pyk. Pozdrowionka, do usłyszonka. Ktoś pisał w komentarzu, pokaż tą rawkę. Proszę bardzo. Cześć.